Cześć kochani! Dzisiaj przychodzę do Was z wideo na temat luksusowych zapachów. Luksusowe, ekskluzywne zapachy na prezent, na gwiazdkę. Tutaj przedstawiam Wam moją małą dekorację świąteczną. I tak, zaczynamy. Akurat dzisiaj przedstawię trzy zapachy damskie i dwa zapachy męskie. Mój mąż po prostu <laughs> nie dawał mi spokoju i ciągle e, prosił, no nakręć mi, nakręć wideo dla swoich widzów na temat Chanel, Bleu de Chanel i Yves Saint Laurent Y. To są jego hity, więc e, przejdziemy do męskich za- zapachów na sam koniec. A teraz zapraszam Was na prezentację zapachów kobiecych. Moja perełka. Perełka, którą mam już od wielu lat, zapach Coco Mademoiselle Chanel. Piękny flakon, idealnie nadaje się na prezent gwiazdkowy. Oczywiście kupujcie tylko ze sprawdzonych miejsc w internecie, ze sprawdzonych stron albo w tutaj w sklepie Chanel bezpośrednio. Jeżeli jesteście z Warszawy, to jest sklep w Galerii Mokotów. Ogólnie powiem Wam jedną rzecz, że kupując online zapachy Chanel nie dostajecie żadnych próbek najczęściej, a tutaj e, siostra kupowała w sklepie Chanel akurat też online i otrzymała mini próbkę pomadki Chanel i jakieś zapachy, więc jeżeli cena jest ta sama, co w sklepie Chanel kropka p l, to kupcie w sklepie Chanel kropka p l, a nie w tych Sephorach czy Douglasach, bo cena jest identyczna. Czasami zdarzają się promocje w Douglasie, szukajcie z kartą stałego klienta, ale najbardziej opłacalną opcją jest zakup tego zapachu na lotnisku. Ja akurat byłam w tym roku na lotnisku. Porównywałam ceny. Na lotnisku Chopina w Warszawie wszystkie zapachy o tej samej, wszystkie zapachy Chanel, czy damskie, czy męskie, latem były w tej samej cenie. Pięćdziesiątki identyczna cena, czy to było Chance, Chanel Chance, czy Coco, czy piątka. Każdy zapach, pięćdziesiątka i setka były w identycznej cenie. To była chyba kwota trzysta sześćdziesiąt czy trzysta osiemdziesiąt złotych. Ja kupiłam akurat za granicą na innym lotnisku i yy, musiałam kupić po prostu dwie sztuki jakiegoś zapachu i wyszło mnie, kupiłam dwie Chanelki, więc wyszło po trzysta chyba sześćdziesiąt złotych czy pięćdziesiąt.
To jest piękny zapach, naprawdę perfumy, które utrzymają się cały dzień. Niezależnie od tego, czy macie cerę suchą, tłustą, skłonną do alergii, nic się nie dzieje. Naprawdę to jest przepiękny zapach. Polecam każdemu, jeżeli macie taki budżet, czy dla żony, męża, może na rocznicę. Świetna propozycja, bardzo projektują te perfumy. I tutaj mamy skład. W składzie w głowie mamy kwiat pomarańczy, bergamotka, mandarynka, pomarańcza. W sercu już róża, yang yang, mimoza, jaśmin. I w podstawie mamy paczuli, oponax, wanilia, wetiwiera, fasola tonka, białe piżmo. To jest naprawdę mój jedyny, numer jeden, zapach numer jeden. Przepiękne opakowanie, zapach projektuje przez wiele godzin, bardzo dużo komplementów zbiera. Ja już tutaj mam go bardzo malutko. Nie otwieram jeszcze nowej buteleczki, więc ja wolę wykończyć tą, ale jeszcze go <laughs> oszczędzam. Naprawdę. Tyle komplementów, co ten zapach zebrał, to żaden inny. Trwałość spokojnie cały dzień. Kwiatowo, szyprowe. I naprawdę nadają się dla młodych pań, pań już oczywiście tak dwadzieścia plus, dla starszych w średnim wieku, na emeryturze, dla każdej kobiety. Polecam serdecznie. Ten Chanel Chance też jest bardzo ładny, ja go osobiście nie mam, ale jest też równie cudowny. Dobrze. Moja druga perełka, to już znacie z mojego poprzedniego filmu. Jest to zapach Caroliny Herrera dwieście dwanaście Rose V I P. Piękny zapach, różany. Mam tutaj trzydziestkę, trzydzieści mililitrów. Teraz ogólnie widzę, że wchodzę na stronę Sephory i widzę, że jest dwadzieścia procent zniżki na każdy zapach powyżej dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych z kodem dwadzieścia free, więc zerknijcie pewnie w każdej tej perfumerii. Naprawdę jest to zapach taki nowoczesny. I tutaj mamy opis. Carolina Herrera olśniewa nas młodzieńczym blaskiem, nieco naiwną brawurą. To świeże perfumy damskie, pełne dynamiki. Kobieta dwieście dwanaście Rose V I P żyje pełnią życia, a jej naturalna pewność siebie wyróżnia ją z tłumu. Tak, jak najbardziej. Właśnie, ten zapach bardzo dodaje pewności siebie.
Ten jest, bardzo dodaje pewności siebie i po prostu psikałam się zawsze, gdy szłam na rozmowę kwalifikacyjną i yy, przechodziłam wszystkie. Więc nie wiem, czy to ten zapach przynosi szczęście, czy jest tak miły dla nosa każdej osoby. No jest bardzo przyjemny. Tak samo Carolina Herrera. Bardzo dużo komplementów też zbiera. Oczywiście to już inna ranga cenowa jest, ale również piękny, taki kobiecy zapach. I tak, zapach otwiera się szaleńczo aromatem szampana Rose. Zgadzam się z tym. Następnie um, czuć właśnie kwiat brzoskwini, drzewo Queenwood i promienny bursztyn. Więc tutaj ten różowy szampan, bardzo wyczuwalny. Ogólnie zapach bardzo mocny, taki intensywny. Ja lubię takie zapachy. Noszę go cały rok. Tak samo Chanelkę, Mademoiselle, tak samo ten zapach. Jest, to są zapachy całoroczne. Kolejny zapach. Good Girl. Znacie, perełka. E, lubiana przez wiele osób. Ja go stosuję wyłącznie na zimę, ponieważ on jest bardzo intensywny, mocny. Także projektuję tak zwany zapach z ogonem. Długotrwały, do pracy, na wyjście, na wesele, na każdą uroczystość. Na co dzień. Tylko y, dla mnie zimowy zapach, bo jest zbyt intensywny latem, aż taki duszący. I tak. Tutaj mamy właśnie opis, że to jest odważna mieszanka ciemnych, jasnych elementów symbolizujących kontrasty nieobce każdej kobiecie. Jest to zapach śmiały, wyrafinowany i mamy nuty zapachowe. Migdał, tuberoza, jaśmin, sambak, ziarno tonki i kakao. Oczywiście zapach ma wszędzie pięć gwiazdek. Słodkie, uwodzicielskie nuty jaśminu nadają Good Girl promiennej kobiecości, a aromatyczne kakao i odurzająca tonka wyrażają tajemniczą stronę Good Girl. Podczas gdy migdał i kawa wznoszą tutaj, e, wnoszą żywiołowe nuty. No ja, ją, ja kupiłam ten zapach również będąc za granicą, bo był on w zupełnie innej cenie niż w Polsce. Ja go kupiłam <laughs> przede wszystkim ze względu na flakonik.
Bo jest taki uwodzicielski, tak samo jak zapach. Piękny. Do pracy. Ja go stosuję do pracy. Już mam końcóweczkę, więc także oszczędzam. Świetna propozycja na prezent. No i na toaletce, czy gdzieś na jakimś miejscu urokliwym. Pięknie się prezentuje. <laughs> Obok nóg bałwana. Naprawdę piękny glamour. I teraz przechodzimy do zapachów męskich. Ja oczywiście ich nie używałam, ale używał je i używał mój mąż. Zrobiłam sobie notatki, porównanie, więc wszystko Wam zaraz omówię. Najpierw Chanel, Bleu de Chanel. Perełka zapachowa, zapach, który właśnie kupiłam mężowi w prezencie. Tutaj mamy setkę. W zeszłym roku i już praktycznie zużył większość. E, Tutaj ogólnie porównując te dwa zapachy, bardziej mi z korka, bardziej mi się podoba ten zapach. Mężowi ten, a mi Chanelka. I tak, Chanel jest to zapach świeży i czysty, trwałość osiem do dziesięciu godzin, bardzo długo projektuje, tak zwany zapach z ogonem, na każdą okazję i na każdą porę roku. Ale jest bardzo intensywny, taki mocny, czysty. Bardzo taki męski. I teraz przejdźmy do opisu. Tutaj mamy nuty drzew, cytryna, paczuli, drzewo sandałowe, imbir, mięta, kadzidło, wetiwiera, labdanum, gałka muszkatołowa, cedr, bursztyn, jaśmin i różowy pieprz. Czyli takie aromatyczno-drzewne nuty. Butelka tak jakby granatowa, czarna, granatowa. A, i chciałam Wam pokazać ten korek. Tutaj mamy logo Chanel. I w ogóle korek, korek też ma tutaj e, wytłoczenie Chanel. I jest na magnes. Więc jak ktoś zapomina domykać, pięknie się zamyka. Świetna, świetna opcja. Szkoda, że w tym zapachu damskim nie ma tego. <laughs> Naprawdę świetny taki, taka wisienka na torcie. Butelka bardzo ładnie się prezentuje. No, taka solidna.
I tak, tutaj mamy właśnie wyczuwalny aromat cytryny, świeżej mięty, mm, następnie to drzewo sandałowe, cedr, fasola tonka. Taki piękny, męski, naprawdę męski zapach James Bonda, powiedziałabym. Na każdą okazję. Czy do pracy, czy na wesele, czy na właśnie na, na prezent, idealna opcja. I też polecam sprawdzać, jeżeli macie znajomych gdzieś na lotnisku, na lepsze ceny, to są jednak na strefie bezcłowej. I tutaj e, tak, to byłoby na tyle. I teraz e, ten zapach od Yves Saint Laurent Y, literka Y. Opakowanie zostawiłam specjalnie. Zostawiliśmy, bo miałam już dawno nagrać film na temat tego zapachu, ale jakoś tak nie było okazji. <laughs> I tak. Oczywiście zapach w połowie już wykorzystany prawie, że. E, buteleczka masywna, piękna, logo. Też znak Y tutaj się prezentuje z tej strony butelki. Flakonik też jest bardzo elegancki, taki minimalistyczny. I też mamy setkę Eau de Parfum. Cena zupełnie się inna, różni się od Chanel. Wiadomo. Korek tutaj też ma logo. Takie delikatne tłoczenie. I to jest zapach uzależniający. Mój mąż przed zakupem oczywiście zawsze testuje zapachy. Chodzimy do drogerii, mm, szukamy, wąchamy. On po prostu był od, nie, od niego uzależniony. Jeżeli nie mógł się zdecydować, miał jakiś jeszcze inny na oku, ale po prostu ten zapach jest tak uzależniający, jest tak mocny, ma e, taką długą trwałość i projekcję przez tyle godzin. Na początku, gdy on go kupił, e, psiknął się chyba też w ciągu dnia po piętnastej i on był tak intensywny w nocy, że jak obrócił się w moją stronę, ja w ogóle nie mogłam spać całą noc. Ten zapach, mimo że mył ręce na nadgarstku, nadal był wyczuwalny. Ja po prostu powiedziałam, że po piętnastej zakaz psikania się, ja nie mogę spać. Jest tak intensywny. I tak, projekcję tutaj mamy cztero-pięciogodzinną. Zapach utrzymuje się osiem dziesięć godzin, naprawdę cały dzień, od rana do wieczora. E, taki zapach właśnie z ogonem męski, e, wyróżnia się z tłumu.
Naprawdę jest taki zauważalny. Zapach jest głęboki, uzależniający, na każdą okazję. Na pierwszy rzut oka właśnie nie jest mocny, tak jak z korka byście wąchali, ale po wielu, wielu godzinach tutaj jest zauważalne to, że on jest taki projektujący, że jest taki trwały. No i jest bardzo mocny. Bardzo mocny. Taki męski. Zbiera też bardzo dużo komplementów. Nadaje się do pracy, na wyjścia, na wesele. Dlatego jest perfekcyjną opcją prezentową. I teraz zapomniałam w ogóle powiedzieć Wam, jakie są ceny. W każdym sklepie pewnie są inne, ale tutaj macie w Sephorze, widzę na ten zapach też tą promocję minus dwadzieścia, tylko musicie wpisać jakiś kod, to już sobie wejdźcie na stronę i zerknijcie. I tak, sto mililitrów, akurat jest to Nanotino Chanel, Bleu de Chanel, sześćset sześćdziesiąt trzy złote, jest jakaś promocja. A Nanotino Yves Saint Laurent Le Parfum czterysta dwadzieścia pięć złotych setka. No ogólnie teraz są przed świętami te ceny dużo wyższe niż, to lat, niż były latem, ale porównywalnie cenowo ten zapach jest o wiele lepszy. Numer jeden mąż wybrał numer jeden, numer dwa, więc według niego zapach numer jeden to jest Yves Saint Laurent Le Parfum i dwójka Bleu de Chanel. Ze względu właśnie na mm, porównanie ceny do jakości, bo oba są bardzo męskie, trwałe, bardzo dużo zbierają komplementów, z ogonem. Jeżeli macie budżet większy, to spróbujcie kupić Chanel. Jeżeli mniejszy budżet, to naprawdę polecamy Yves Saint Laurent. Dobrze. Jeżeli podobał się Wam filmik, to proszę bardzo, komentujcie, jakie są Wasze ulubione perfumy, jakie kupujecie lub chcielibyście dostać na gwiazdkę. Uważam, że perfumy to są, to jest świetna propozycja na prezent gwiazdkowy. Dajcie znać w komentarzu, jak Wam się podobał ten filmik, co byście zmienili. Na razie nie pokazuję się przed ekranem, muszę kupić statyw, ale to jeszcze chwilę mi może zająć, bo jeszcze tak nie jestem oswojona z nagrywaniem. Więc subskrybujcie, im więcej subskrybentów, to tym szybciej na pewno pokażę się na ekranie, jak już sobie tutaj wszystko ładnie zakupię do porządnego nagrywania i statyw. No i przełamię te pierwsze lody przed kamerą, więc dziękuję bardzo za uwagę. Komentujcie, lajkujcie i do usłyszenia. Pa, pa!